Lato, słońce, wakacje to specyficzny okres do zabawy. Wszyscy chcą luzu, uśmiechu i fajnych, prostych, miłych melodii. Co roku w tym właśnie okresie zalewa nas fala numerów, które już kiedyś właściwie słyszeliśmy. Ma to swoje plusy, bo czasami trendy mogą tak namieszać, że remix okazuje się lepszy od oryginału. Czy tak jest w tym przypadku? Ocencie sami. Rio Użan Summer Jam w remiksie Roba i Chrisa specjalnie dla was.
Wir fahren los, los, nicht weit entfernt geht ne Party und